Got that good, good, good energy, yeah. Good, good, good energy, yeah. Uh, grab it, grab it, grab it, evidence, anything, yeah. Hey. Good night, everything's on me, yeah, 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 yeah. Mm. How can I begin to thank you for this life? Yeah. Maybe I can thank you later if we leave tonight. Yeah, you got that good, good energy, oh, good energy.
Witamy wszystkich gorąco w ten pogodny, piękny dzień. Aura zdecydowanie sprzyja graniu w piłkę. Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Wspólnie będziemy relacjonować dzisiejszy mecz. Przed nami reprezentacyjny mecz towarzyski. Liczymy tutaj na ciekawą, odważną grę z obu stron, a także na trochę eksperymentów taktycznych. Zapowiada nam się kawał dobrej piłki, Jacku.
Ciekawe, Darku, jaki futbol dziś zobaczymy. Oby nie schowali się za podwójną gardą.
Olsson. Aleksander Isak. Fenomenalnie Ibrahimowicz. I gol! Piłka w siatce! Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania. Jeszcze się dobrze nie rozgrzali, a już prowadzą.
Zobaczmy powtórkę, jak świetnie to rozegrali na jeden kontakt.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
Ta bramka daje Szwedom prowadzenie. Trener każe całej drużynie grać pressing.
Jeśli dobrze przycisną rywali, doprowadzi to do strat, a w efekcie do kontr.
Olsson. Gaja. Tracą piłkę po tym podaniu. Przytomne wejście obrońcy wybił na aut i dał kolegom odetchnąć. Laporte. Przy piłce Busquets. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Aleksander Isak. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek.
Ach, teraz znakomity przechwyt. Sędzia nie przerywa gry. Przywilej korzyści Hiszpanie kontynuują akcję. Koke. Przy piłce Busquets. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie. Może teraz jest okazja. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu. Jest dwa do zera. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Piękne podanie górą. Sergio Busquets. Świetny odbiór. Bardzo ważna interwencja obrony. Albin Ekdal. Zostawił za sobą trochę boiska. Może spróbować szczęścia. Świetnie interweniuje. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Z narożnika, krótko po ziemi. Piłka na dalszy słupek. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Będzie wznowienie z autu. Ma piłkę, co teraz zrobi? Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Udany wślizg, ale będziemy mieli wrzut z autu.
Koke. Ale sprytne, prostopadłe zagranie. Świetnie zablokował i piłka nie dociera do partnerów. Piłka wyszła na aut. Niecelna wrzutka wprost pod nogi rywali. Mają teraz szansę na kontratak? No, jak na razie niepowstrzymany. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. No i Ibrahimowicz. Ibrahimowicz przy piłce. Piłka trafia do Hiszpanów. No, ma miejsce na skrzydle. Gaja. Pablo Sarabia. Ależ minął obrońców. Ważny ten odbiór. Na razie zagrożenie zażegnane. Ładnie pomyślane. No nie wiem, co sobie myślał, decydując się na taki strzał z tak daleka.
Może pozazdrościł legendom piłki pięknych bramek z kilkudziesięciu metrów, ale o tym uderzeniu na pewno będzie chciał jak najszybciej zapomnieć.
Koke. Ferran Torres. Morata. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Oj, paskudne wejście, w moim przekonaniu na kartkę. Sędzia ukarał gracza żółtą kartką. Jest dośrodkowanie. Skończyła się pierwsza połowa meczu towarzyskiego. Oba zespoły pokazały trochę ciekawych. Hiszpania właśnie rozpoczęła drugą połowę meczu. Koke. Azpilicueta.
Przy piłce Busquets. Morata. Llorente. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Nie dawali rywalom nawet chwili wytchnienia, aż ci musieli posłać piłkę poza linię boczną. Koke. Gerard Moreno. Mogą teraz skarcić rywali. Wysoka piłka w stronę Ibrahimowicza. Za wcześnie ruszył do podania. Spalony. Gerard Moreno. Gerard Moreno. To może być bramka kontaktowa? Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Strzelec dobrze przymierzył w krótki róg. W takich sytuacjach zwykle szuka się winy w zachowaniu bramkarza.
Przy niewielkiej różnicy bramkowej wystarczy drobny błąd, dlatego nikt nie będzie tutaj spokojnie czekał na rozwój wypadków. Jest dwa jeden. I zaczną teraz z autu. Olson. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Ma szansę dograć w pole karne. Morata! Tak, bramka! Ależ teraz się złożył. Fantastyczne uderzenie. Musimy to jeszcze raz zobaczyć w powtórce.
I mamy powtórkę, ależ to zacentrował, a na jego drugim końcu wystarczyło tylko dostawić nogę i z woleja uderzyć wprost na bramkę.
Spójrzmy na to z innego kąta. Dwa do dwóch, taki wynik nikogo nie satysfakcjonuje.
Olson. Trener dokonuje korekty taktycznej. Będą stosowali teraz pressing całą drużyną.
Słuszna decyzja trenera. Obrońcom przyda się pomoc. Może zaczną grać pewniej.
Jest miejsce, żeby dośrodkować. Strata, teraz to Hiszpanie są przy piłce. No i strata. Bardzo dobra piłka górą nad obroną. Celnie, no i może być niebezpiecznie. Jakże ważna interwencja i wybicie piłki. No, to mogło skończyć się bramką. Gaja. Wrzucona piłka w pole karne Morata. Niesamowite! Prowadzą, a przecież przegrywali to wysoko. Tylko czy to teraz utrzymają?
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Bramka w samej końcówce może być decydująca.
Co za moment do objęcia prowadzenia. Teraz pozostaje mało czasu na wyrównanie.
Albin Ekdal. Zachowują zimną krew, pomału konstruują akcję, która może da im wreszcie wyrównanie. No najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze drużyny i dokona zmian zawodników.
Przy linii bocznej trwają już gorączkowe przygotowania.
Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem. Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Ma teraz trochę miejsca. A jednak górą bramkarz.
Pewna obrona w piekielnie trudnej sytuacji. Ręce same składają się do oklasków.
Teraz krótko z rożnego do kolegi. Dogranie na bliższy słupek. Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki. Ostatnie dziewięć minut drugiej połowy przed nami.
Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu. Sergio Busquets i Morata przy piłce. Dobrze, w tempo, będzie szansa. Ma piłkę, co teraz zrobi? Nie rezygnuje, szuka sobie miejsca. No wsparli teraz bramkarza. Emil Forsberg. Gol! Piłka w siatce! Fenomenalna końcówka spotkania w ich wykonaniu.
Zachowali chyba więcej sił, a na pewno więcej koncentracji. Mają remis, a może pokuszą się jeszcze o zwycięstwo.
Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Przyjrzyjmy się zwłaszcza wykończeniu. Zawodnik widział wychodzącego bramkarza i pyk, zaserwował mu sprytną podcinkę. Klasa.
I mamy zmianę. Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. To chyba ostatnia akcja w tym meczu, ostatnia szansa na to, by jeśli strzelą, odnieśli zwycięstwo. Jest gol! Bramka dająca prowadzenie w ostatnich minutach.
Nareszcie, co za radość na trybunach. To chyba był decydujący cios.
Patrzymy teraz na powtórkę bramki strzelonej już po regulaminowym czasie gry. Wspaniałe wykończenie i ten spokój strzelca najprawdopodobniej zapewnią jego drużynie zwycięstwo.
Po tej bramce Szwedzi przegrywają. Do końca spotkania pozostała minuta, chyba że arbiter coś doliczy. Albin Ekdal. Isak. Teraz albo nigdy, być może ostatnia szansa na wyrównanie. Ostatni gwizdek, sędzia kończy to spotkanie. Nieudany mecz dla drużyny gospodarzy. Przegrywają.
Szkoda, bo przecież nie byli źli. Końcówka meczu jednak nie należała do nich i muszą przyjąć tę bolesną lekcję.
Grał dzisiaj wprost fenomenalnie. Jeden z najlepszych jego występów ostatnio.
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu. W pełni zasłużone gratulacje.
Olsson.